Witam wszystkich hodowców. W dzisiejszym materiale chciałbym skupić się i opowiedzieć o dwóch produktach, dwóch nowych produktach, o których już wcześniej wspominałem na targach w Katowicach, w obecności wspólnym gołębniku u Jana Bocheńczaka. I to dwa produkty właśnie trzymam w dłoni, dwa opakowania. Pierwszy z produktów to jest probiotyk. Będzie właśnie w takim opakowaniu, w takiej puszce, w takiej samej puszce są proteiny nasze. Zaraz o tym opowiem szerzej. I drugi z produktów, który chciałbym zaprezentować, to jest jod. Jod właśnie w szklanej brązowej butelce z taką etykietką. I też właśnie chciałbym tutaj ten produkt dokładnie zaprezentować dla kolegów hodowców, opowiedzieć o nim, o tym, jak jest zbudowany, jakie ma właściwości. Ale to właśnie może za chwileczkę, bo tutaj właśnie wspomniałem, powiedziałem kwestię, jak jest zbudowany. I właśnie chciałbym tutaj troszeczkę się zatrzymać nad właśnie produkcją tego typu produktów, czyli dodatków, suplementów w tym przypadku dla gołębi, bo też właśnie w ostatnim czasie, już wcześniej sporo takich pytań miałem od kolegów hodowców. Koledzy hodowcy dopytują właśnie, jak to jest właśnie z tymi produktami, jak to jest zrobione, stworzone w ogóle, jaki jest zamysł. To jest, no gdzieś tam padają takie pytania, ja bym się chciał do tego odnieść i króciutko właśnie powiedzieć o produkcji tego typu właśnie produktów, dodatków dla zwierząt. Właśnie chciałbym tutaj powiedzieć kolegom hodowcom, jak wygląda produkcja, z czego wynikają te produkty, w ogóle skąd one się biorą. Oczywiście pierwsza rzecz, pierwsza kwestia to jest pomysł na produkt i jego skład. No to są rzeczy oczywiste. Każdy produkt ma swoje składniki, które są w nim zawarte i mają one określony cel. Każdy z produktów ma, tak jakby powiedzieć, substancję czynną, plus może to być jedna bądź kilka substancji, no i cała reszta, która wokół nich jest. I teraz tak, wyprodukowanie produktu właśnie, czy to płynnego, tak w tym przypadku, czy produktu sypkiego, nie jest to taka prosta sprawa. Wiele firm, czy to produkujących właśnie takie dodatki dla zwierząt, czy w ogóle inne produkty, Zazwyczaj ten skład jest jasny, jest opublikowany, jest zawarty w procentach na etykiecie, ale właśnie ciągle gdzieś tam się przewija stwierdzenie, że no ten skład oczywiście znamy, natomiast tutaj najważniejszą kwestią jest sam przepis, bo oczywiście te produkty mają też swój przepis, według przepis, który trzeba opracować. No i tutaj w tym przypadku już jest to tajemnica firmy, jest to technologia, którą firma posiadła, zbadała, na podstawie której właśnie powstał ten produkt czy inne produkty. Produkt musi być skuteczny, bo no taki jest zamysł stworzenia danego produktu, czyli składniki, które są zawarte w nim, tak muszą być dobrane, żeby przede wszystkim produkt był skuteczny. A druga sprawa, produkt musi być stabilny. Czyli mówimy o produkcie, o gotowym produkcie, mówimy, że jest gotowy i ma znamiona, czyli po pierwsze jest produktem skutecznym, czyli wszystkie te substancje, które są w nim zawarte, no tworzą produkt taki stuprocentowy i działający na coś. Ja mówię tutaj w tym przypadku ogólnie, nie mówię o jednej rzeczy. Druga kwestia to jest produkt musi być stabilny, czyli stabilny technologicznie, po to, żebyśmy mogli go stosować, po to, żebyśmy mogli go sprzedawać. On wszystkie te normy musi mieć zachowane, musi te wszystkie normy posiadać. I tu jest właśnie, wchodzi nam kwestia przepisu, czyli tego, jak on został według właśnie przepisu wyprodukowany. Duża część, no powiem tutaj ogólnie, społeczeństwa, no nie musimy o tym wiedzieć, jak dane produkty zostały stworzone, jak zostały wyprodukowane, ale to jest właśnie ten przepis, to jest tajemnica. I tutaj chciałbym pokrótce odpowiedzieć właśnie, jeśli chodzi o produkty płynne i zawarte w nich substancje, różne, bo z wielu, w zależności od produktów, ten skład może być, w skład tego produktu mogą wchodzić 2, 3 składniki, 5, ale może być ich równie dobrze dużo, dużo więcej. No i tutaj właśnie powstaje nam, i tu jest właśnie cała ta tajemnica tego produktu, bo jeśli chodzi o produkty płynne, wchodzi nam tutaj technologia i obróbka. W przypadku właśnie produktów płynnych jest to obróbka termiczna, czyli podgrzewanie, jest to mieszanie, czyli obróbka mechaniczna, ale też jest bardzo ważna właśnie tutaj kwestia samego tego przepisu, czyli to nie jest tak, że mamy produkt, mamy na opakowaniu mamy jego skład, czyli dobieramy wszystkie te składniki, wrzucamy do przysłowiowego jednego garnka i mamy gotowy produkt. Nie, to wtedy wychodzi nam produkt zepsuty. To jest często właśnie błędne myślenie. Jest to właśnie cały proces technologiczny przygotowywania tego typu rzeczy. Mówiąc właśnie o tym, że wchodzi tutaj w grę obróbka termiczna, Więc wygląda to tak. To jest taki przykładowy schemat, że dodajemy dwie substancje, dwa składniki, podgrzewamy je na przykład do 60 stopni, mam tu na przykład, no, witaminy się między innymi podgrzewa do takiej temperatury i w tych 60 stopniach możemy dodać kolejny składnik, bo tylko i wyłącznie w takiej temperaturze dane dwa składniki łączą się ze sobą i przynoszą efekt później końcowy. Później po dodaniu dwóch składników na przykład jeszcze bardziej trzeba podgrzać bądź ochłodzić w temperaturze jakiejś zewnętrznej, to też są główne, też są wytyczne. I czasem tworzenie, produkowanie jednego produktu trwa na przykład dobę albo więcej. Właśnie z tytułu tego przepisu i ściśle zawartych wytycznych do składników czynnych, do substancji, które są zawarte. Po to, żeby one finalnie stworzyły produkt skuteczny, właśnie stabilny, który nie będzie tworzył zawiesin, nie będzie zmętniały, będzie przede wszystkim skuteczny, bo na tym nam najbardziej zależy. Właśnie cały ten przepis, dokładnie cały ten schemat technologiczny musi być dopełniony właśnie w 100%. Więc to są rzeczy bardzo ważne na etapie produkcyjnym, po to, żebyśmy po prostu finalnie dostali produkt właśnie taki 100%. Oczywiście na koniec, jeśli już mamy tą gotową próbkę danego produktu, produkt musi przejść badania laboratoryjne, składa, gdzie określamy składy analityczne, określamy jego skuteczność. Jeśli chodzi o produkty, właśnie produkty sypkie, tutaj właśnie za produkty sypkie oczywiście też mamy skład, mamy tą recepturę. Tutaj w dużej mierze odpowiadają za to, że ten produkt jest właśnie stabilny i każda jego partia właśnie, czy to przy produktach płynnych, czy produktach sypkich, każda jego partia, każda nabrana porcja, 1 gram czy 10 gram musi zawierać taką samą ilość substancji w każdej pobranej próbce. Za to odpowiadają w dużej mierze maszyny, urządzenia, do których używamy i te maszyny, czyli mieszaniki, muszą być naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście wkład, który tutaj jest używany, czyli wszystkie składniki sypkie muszą mieć odpowiednią temperaturę, muszą mieć odpowiednią wilgotność, to jest bardzo istotne, bo wtedy nam wchodzi granulacja tak naprawdę tych produktów, także tutaj ta wilgotność musi być ciągle badana, musi być to produkowane w pomieszczeniach, w których musi być zachowana no przede wszystkim czystość, żeby nie było żadnych wtrąceń, ale przede wszystkim temperatura i wilgotność. To są bardzo ważne, szalenie ważne rzeczy, powiedziałbym szalenie ważne czynniki, które nam wpływają później końcowo na całkowity finalny efekt produktu i wskazują nam tutaj właśnie na raz, że wizualnie on wygląda bardzo dobrze, dwa, no to co jest dla nas najważniejsze, dla producenta i dla hodowców, no produkt jest skuteczny, działający, więc ta produkcja Nie jest to tylko i wyłącznie właśnie wrzucenie do przysłowiowego jednego garnka wszystkich składników i mamy produkt. Nie, to jest naprawdę skomplikowany proces, nad którym o który dbają raz ludzie, dwa maszyny, często skomplikowane maszyny, często skomplikowane urządzenia i dopiero wtedy możemy mówić o produkcie naprawdę wysokiej jakości. Ja z całą tutaj świadomością i pewnością mogę stwierdzić, widzę to może nie na co dzień, ale często jestem na produkcji i widzę, że te wszystkie normy zostały zachowane i właśnie z największą dbałością zostało to wyprodukowane. Składy prezentujemy, pokazujemy, natomiast no całej technologii tutaj oczywiście żaden zakład, żadna firma zdradzić nie może, ale to właśnie to jest to, czego my nie możemy wskazać, to jest właśnie ta kwestia najcenniejsza i w zasadzie najważniejsza w produkowaniu, w wykonywaniu tego typu produktów. I tutaj chciałem powiedzieć, myślę, że ważną kwestię, bo ja zawsze podkreślam, mówiąc o naszych produktach, że bazujemy na składnikach naturalnych i one to jak najbardziej są naturalne, bo mówimy o witaminach, minerałach, to są jak najbardziej naturalne substancje. Mówimy o olejkach z ziół, o wyciągach z ziół, maceratach. W zależności od produktu różne są postacie ziół. Ale tutaj chciałem właśnie przekazać kolegom hodowcom, <clears throat> nie bójmy się czytać etykiety i nie bójmy się substancji pomocniczych, które są właśnie opisane w ten sposób na produktach, czyli dodatkach, które gdzieś tam nie są dokładnie zaznaczone, <clears throat> nie są dokładnie opisane w etykiecie, ale substancją pomocniczą mogą być, tak jak w przypadku właśnie produktu, nowego produktu, który trzymam w dłoni, substancją pomocniczą w tym probiotyku. Wiadomo, że w probiotyku najważniejszą kwestią to są właśnie bakterie dobroczynne, ale substancją pomocniczą w tym przypadku jest cała pożywka, która jest potrzebna, czyli cały ten pokarm dla bakterii, który jest w zasadzie no, niezbędny do prawidłowego działania tego produktu i żeby przede wszystkim on zadziałał. Jest właśnie potrzebne są te substancje pomocnicze. I w wielu przypadkach, na wielu etykietach wiele producentów właśnie nie rozpisuje tego tak. My jako hodowcy właśnie zastanawiamy się, no część właśnie hodowców się zastanawia, czy pod tymi hasłami nie kryją się właśnie jakieś sztuczne dodatki, których się boimy. Nie, nie trzeba się tego bać. Są to często używane wspomagacze, konserwanty, dzięki których one muszą być dodawane do produktu właśnie po to, żeby ten produkt na całym swym okresie przydatności był stabilny, był przydatny, był skuteczny. Muszą te substancje się zawierać i jednak, tak jak wcześniej powiedziałem, Ma to swój konkretny przepis. Muszą być dodane w odpowiednim momencie na etapie produkcji i oczywiście w odpowiedniej ilości, już na pewno nie w ilościach takich, żeby one szkodziły. Zazwyczaj te substancje nie tworzą, wręcz przeciwnie, wspomagają działanie wszystkich tych substancji, które są zawarte właśnie wewnątrz tych produktach. <clears throat> Ja tu jeszcze od siebie, stricte od siebie względem właśnie firmy TransFeed i produktów właśnie chociażby tych, jeśli chodzi o produkty dla gołębi, ale nie tylko, bo jesteśmy producentem produktów właśnie dla wielu grup zwierząt, o czym też często mówię, bo produkujemy dla bydła, dla drobiu przemysłowego czy w świat, dla innych zwierząt, koni, owiec, wielbłądów, ale również jesteśmy producentem dodatków. Gałąź, jedna z gałęzi firmy zajmuje się produkcją dodatków właśnie suplementów dla ludzi, dla sportowców, więc tą technologię mamy naprawdę dobrze opracowaną. Myślę, że znamy się na tym dość dobrze, gdzie te gałęzi właśnie produkcja dla ludzi czy dla zwierząt no bardzo dobrze się tutaj uzupełniają i dzięki temu właśnie, dzięki tej wiedzy całej naszej technologicznej tworzymy naprawdę bardzo wysokiej jakości produkty, które możemy właśnie przekazać w rękę hodowcom, czyli tak jak zawsze podkreślam, dając naprawdę te takie bardzo dobre, skuteczne narzędzia do pracy hodowlanej. Oczywiście jak na każdym materiale, czy to właśnie gdy opowiadam sam, czy jestem w obecności hodowców, czy teraz właśnie bardzo często jestem u Jana Bocheńczaka, który tutaj wspiera, że tak powiem, swoje doświadczenie przekazuje nam w tej pracy hodowlanej. My tą kwestię technologiczną właśnie tworzenia produktów przekazujemy właśnie w drugą stronę do Janka. Tutaj właśnie po części właśnie z tytułu sugestii Janka, po to, żeby po prostu te nasze produkty, żeby z naszych produktów można było skomponować zestawy produktów w zasadzie na cały rok, czyli na wszystkie okresy życia gołębia, tak żeby móc zrobić taki uczciwy plan, skuteczny, uczciwy plan, na którym będzie można właśnie odchować gołębie, prawidłowo spierzyć, a przede wszystkim przygotować je do lotów i w tych lotach brać czynny udział i wygrywać te loty. Brakowało nam jeszcze właśnie dwóch produktów, które dzisiaj podkreślam je, wspominam o nich. Właśnie był to probiotyk, jest to probiotyk, to właśnie nowy produkt i jod z żelazem. To są dwa nowe produkty. No i co, to jak za każdym razem, jeśli są pytania, to zapraszam chętnie do telefonów, do kontaktu właśnie telefonicznego, mailowego. Zawsze jeśli będę potrafił, to chętnie podpowiem w kwestii stosowania, czy właśnie kwestii technologicznej produkcji tych produktów, przydatności ich, zawsze chętnie odpowiadam. Dobry lot.